Siemano, witam wszystkich serdecznie w ten piękny, słoneczny dzień. To, że za mną słońce jest, to nie oznacza, że jest ciepło, bo dzisiaj temperatura spadła do -2, ale odczuwalna jest -10 przy tym wietrze. Wiem, że u Was na pewno jest chłodniej, jest dużo więcej śniegu. Tu dosłownie troszkę tylko popruszyło, więc nie ma lipy. Słuchajcie, jestem już tydzień w Holandii i szczerze Wam powiem, że nawet nie mam czasu się po tyłku podrapać, bo no grafik napięty jak baranie jaja, że tak powiem. Co chwila jakiś sąsiad dzwoni, żebym przyszedł na kawkę, na piwko, tu, tam, tam i tak biegamy. Oprócz tego pokazywałem Wam te kartki, co dostaliśmy i tak przeczytałem sobie te wszystkie kartki i znalazłem jedną kartkę, gdzie był też numer telefonu podany i żebym zadzwonił. To jest od takiej sąsiadki Amiszki, która mieszka całkowicie na końcu naszej drogi. Wyobraźcie sobie, że zadzwoniłem do niej, no i ona zadowolona poprosiła, żeby my przyszli po prostu na kawę. No to długo się nie zastanawiając, no się zgodziliśmy, nie? No, poszliśmy tam na tą kawę i wyobraźcie sobie, że wbijamy do środka, to już tam były z 3-4 osoby i potem zaczęli przychodzić następni, następni, następni. Ja to naprawdę byłem w szoku, bo wiecie, my jako jedyni Polacy tam byli, więc to była taka <laughs> dziwna sytuacja, ale ja już tu praktycznie wszystkich znam dookoła. No i uwierzcie, że przyszło nas tam było gdzieś 13-14 osób. No cała droga, wszyscy się zeszliśmy, dostaliśmy ciasto, jabłecznik, oczywiście z bitą śmietanką, kawusia, kawa to podstawa, bo wiadomo, w Holandii kawa to musi być, inaczej nic nie działa. <laughs> No i na koniec, bo posiedzieliśmy tam z półtorej godziny, na koniec wyszło tak, że no, byliśmy zaskoczeni, bo zaproponowała nam wszystkim po browarku i to Hertogu Janie. Te piwko oczywiście, co ja lubię. No nic, wypiliśmy po piwku i z tego co wiem, tam no porozmawialiśmy o wszystkim. No ci ludzie, niektórzy tu mieszkają po 35 lat, 40 lat, więc dużo się tu też dowiedziałem. Tu sąsiad będzie budował 6 domów, które też będą właśnie na sprzedaż. Nie wiem, będę musiał się zakręcić, kto wie, a może jakąś chatę tu kupię. No zobaczymy, zobaczymy. Spędziliśmy ten czas w bardzo miłej atmosferze. Naprawdę byłem mile zaskoczony, ta kobieta jest naprawdę bardzo uprzejma, zresztą tak samo jak wszyscy tu sąsiedzi. Naprawdę to jest miejsce, tak mi się udało tu, że to jest miejsce, gdzie naprawdę wszyscy są życzliwi, mili i wszyscy są uśmiechnięci. Ale to tyle na dzisiaj. My się zbieramy na miasto, bo jak wiecie, tydzień nas nie było, a chodzą za mną krewetki, więc muszę sobie te krewetki kupić. Więc jedziemy na jakieś drobne zakupy, pohasałem po mieście, no i zobaczymy, co się jeszcze będzie działo. A więc zapraszam wszystkich na film. Widzicie, tak jak mówiłem, śniegu oby wcale. Trochę, trochę na autach zostało. Więc, tak jak mówię, no nie ma lipy, ale oskrobać trzeba, bo widoczność musi być. Kurde, ale puder ten śnieg. Ale pizga, powiem wam, że pizga. Gdyby nie ten wiatr, by było przyjemnie, ale tak to jest naprawdę zimno. Dobra, czyścimy i śmigamy.
Zobaczcie, ledwo Boże Narodzenie się skończyło, a już jest Wielkanoc. Taki duży, 24 euro. No 25 można powiedzieć. O, zajączek 29. A i krówka jest 24,95. Jeżyk po 19. A tu mamy takie fioletowe jaja. Jajo zając. <laughs> 25 jurków. O, to by do mnie pasowało, nie? Tyle jem, to jak świnia. No, grubnąć nie grubny, ale przed chatą by to fajnie wyglądało. Dobra, pomyślimy. Jak wiecie, ja uwielbiam rybki, patrzcie to akwarium. Ja pierdzielę. Fajne z półką. Ale cena też jest zajebista. 1559 euro. No mega. Mega duże. Trzeba mieć dużo miejsca na to, no kurde, na salon by mi się to nie zmieściło, ale fajnie wygląda. Podświetlane takie. Z dołu ta półka też podświetlana. No kto wie, kto wie, kurde. No zobaczymy, zobaczymy. Jak wiecie, cały czas chodzę, obserwuję, no bo chcę sobie jeszcze większe zrobić. Dobra, idę, bo się rozmarzę. <laughs> Ceny rybek. Neonki. O, jest ten glonojad cytrynowy. To jest ten. I on jest za 8,59. Kurczę, no. Muszę sobie znowu dokupić rybki, ale to nie dzisiaj. Patrzcie, jakie eleganckie. No pięknie wyglądają. Zobaczcie sobie to. Grill, ale elektryczny to jest. No fajnie wygląda, 899 euro. Ale ja wolę węglowy, wiadomo, bo to jest całkiem inny smak. Ale wygląd ma fajny, nie powiem. Zobaczcie, jakie zajebiste kubki.
Elegancko wygląda. 10 euro. Niedrogo. Tu jest taki. Też dyszkę. A to już jest przesada. Ja pierdzielę. Przesada, ale modne podobno. Dobra. No i tak, jesteśmy już w domu po zakupach. Powiem wam, że piździ nieziemsko. Kupiłem też mikrofon, będę śpiewał. Ten, kto mnie zna, to wie, że lubię sobie podśpiewywać. A i uczę się dalej grać na gitarze, więc zobaczymy, może kiedyś coś z tego wyjdzie. Zobaczcie, słoneczko świeci, ale naprawdę pizga. Tam na drzewie mam jeden karmik. W tym gąszczu krzaków, to tam siedzi chyba z 1000 ptaków i one między sobą się już oni między sobą walczą już, jak ja tam karmę idę wrzucać. A więc, żeby nie było jakichś tam problemów, to też kupiliśmy dla ptaszków. Tu jest jeden taki karmik, taki stojący. 10 euro za to. Byliśmy w innym sklepie, to wyobraź sobie, że taki sam, no podobny, nie? Tak mniej więcej taki sam, kosztował 70 euro. Ale ten na szczęście za dyszkę. A zobaczcie tego, ten będzie na ścianę. Wygląda tak. Tu mogę otwierać i karmy dawać. I ten kosztował 5,70 dosłownie. Ale fajnie wygląda. Będzie też zdobił dom przy okazji. No oczywiście karma, bo zimą trzeba ptaszkom pomagać. Latem se poradzą, ale zimą zawsze warto coś rzucić. No oprócz tego musiałem piwko kupić, bo znowu znajomy dzwonił, no i wezmę po browarku. Dzisiaj skoczę do niego porozmawiać, bo jeszcze odkąd tu jestem, to też u niego nie byłem, a często do niego zawsze chodzę. Więc dzisiaj muszę też wyskoczyć. Chciałem odpocząć, no ale niestety nie da się w tym tygodniu. Oczywiście też coś dla Zośki. Jej ulubione przysmaki, dentastiki, różnego rodzaju inne przysmaczki. No i byliśmy też w Polaku. Pełno kiełbas różnych rodzajów kupiliśmy. Kupiłem z dzika kiełbasę, naprawdę zadrzebista. Dzisiaj się też może za nią wezmę. I w gratisie dostałem jeszcze z jelenia. Ale to zobaczymy, jak to będzie smakować wieczorem, bo teraz mam coś innego do jedzenia. Dobra, zasiadam do jedzenia, bo już jestem głodny, wyczerpało mnie to dzisiejsze spacerowanie. Zośka pewnie też by coś zjadła. <laughs> No i oczywiście, jak już wcześniej wspominałem, polowałem dzisiaj na krewetki i krewetki dostałem. Teraz musimy zobaczyć tylko, które co jest. Ja jem krewetki, ale Ewelina zawsze bierze kurczaka Sunakip. O, wiedziałem, gdzie otworzyć. Tu są kreweteczki. Wygląda to tak. Zobaczcie, pełno warzywek. Byliśmy jako pierwsi z klientów. Zobaczcie, ile tu jest krewetek nawalone. Wyjątkowo dzisiaj dużo dał. Zresztą zawsze dużo dają. Jest naprawdę mega dobre. Tak wygląda kurczaczek.
Ja tam kurczaczy, no też jest, o, pełno mięcha, makaronik, też pełno warzywek, też w zajebistym sosie, ale ja oczywiście uwielbiam krewetki. Pozwólcie, że sobie skosztuję teraz, czy się nic nie zmieniło w tym nowym roku. Jak ktoś będzie w Zwolle, to idźcie sobie kupić, naprawdę mega. No i oczywiście pikantny, bo ja pikantny bardzo lubię, więc zawsze sobie to zamawiam. Jest jeszcze z wołowiną. Za każdym razem mówię, że sobie kupię z wołowiną w sosie pieprzowym, ale zawsze jakoś te krewetki do mnie przemawiają i zawsze to kupuję, nie wiem. Ale jest mega, mega dobre. Dobra, ja sobie zjem, lecę jeszcze do sąsiada i chociaż pół godziny sobie dzisiaj spróbuję odpocząć jeszcze na kanapie. A więc miłej niedzieli, moi drodzy, trzymajcie się i do następnego. Pozdrawiam serdecznie. Elo!